Zero. Taka była liczba ludzi, którzy wrócili. 5000 rzymskich żołnierzy wyszkolonych, zdyscyplinowanych, pozornie niezwyciężonych zniknęło, nie zostawiając ani jednego śladu. Jak cały legion może rozpłynąć się, jakby nigdy nie istniał? Dlaczego nie znaleziono ciał, nie było pola bitwy, ani jednej jasnej linii w oficjalnych rzymskich rejestrach? A jeśli to była porażka, dlaczego najpotężniejsze imperium świata wybrało ciszę zamiast zemsty? Jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Wkrótce potem Rzym nie posunął się naprzód. Zbudował mur, co naprawdę wydarzyło się we mgle na północy. Był rok 117 naszej ery i Rzym dotarł, przynajmniej na mapach, do krańca znanego świata. Brytania nie była zwykłą prowincją, nie było tam marmurów, forów ani prostych dróg. Był tam ciągły deszcz, zdradliwe bagna i plemiona, które nie akceptowały rzymskiego jarzma. Terytorium, którego nie zdobywano całkowicie, a jedynie zajmowano siłą. A na północy, poza ostatnimi kamiennymi fortami, rozpoczynała się Kaledonia, ziemia, której Rzym nigdy nie zdołał zrozumieć. Dziewiąty Legion Hiszpański nie był jednostką improwizowaną, był jednym z najstarszych i najbardziej szanowanych w imperium. Walczył przez pokolenia, przetrwał brutalne kampanie w Hiszpanii i Germanii, a jego żołnierze postrzegali siebie jako doskonałe ucieleśnienie rzymskiej wojny. Dyscyplina, stal i absolutne posłuszeństwo. To zaufanie wykute przez dziesięciolecia zwycięstw stało się ich największą słabością. Wrogowie, z którymi się mierzyli, nie walczyli tak, jak Rzym oczekiwał, nie nosili lśniących zbroi, ani nie tworzyli uporządkowanych linii. Byli to brigantowie i piktowie, wojownicy, którzy poruszali się jak cienie między drzewami, którzy znali każde wzgórze, każde bagno i każdą ukrytą ścieżkę. Dla nich teren nie był przeszkodą, był bronią. Atakowali i znikali, uderzali bez ostrzeżenia i rozpływali się, zanim Gladius mógł odpowiedzieć. Rzym nie akceptował idei skutecznego oporu. Dla imperium te plemiona były niezorganizowanymi barbarzyńcami, niezdolnymi do stawienia czoła całemu legionowi. Ta arogancja zaważyła na każdej decyzji. Gdy doniesienia mówiły o zasadzkach i niewidzialnych atakach, były ignorowane. Gdy lokalni auksyliańczycy odmówili posunięcia się poza ostatni mur, ich ostrzeżenia traktowano jak przesądy zacofanych ludów. Na czele dziewiątego stał generał, którego imię zaginęło w pomroce dziejów. Człowiek praktyczny, uformowany w rzymskiej logice otwartej wojny. Dla niego opowieści o pomalowanych wojownikach atakujących z mgły były przesadą. Jakże kilku półnagich mężczyzn mogło pokonać 5000 zawodowych żołnierzy? Odpowiedź była prosta i fatalna, bo ta wojna nie była toczona formacjami, lecz strachem. W miarę jak legion posuwał się na północ, porzucał utwardzone drogi i bezpieczne forty. Każdy krok oddalał ich od rzymskiej cywilizacji i zbliżał do terytorium, gdzie ich zasady przestawały działać. Pogoda pogarszała się, deszcz stał się nieustanny, a cisza lasu zaczęła ciążyć bardziej niż jakikolwiek widoczny wróg. Nieświadomie dziewiąty legion nie maszerował na decydującą bitwę.
Maszerował w pułapkę projektowaną przez dziesięciolecia. Im dalej legion posuwał się na północ, tym bardziej zmieniał się świat wokół niego. Powietrze stawało się gęste i zimne, deszcz przestał być przerywany i zamienił się w nieustanną zasłonę, która nasiąkała zbroję i przenikała do kości. Drogi zniknęły, a ich miejsce zajęło gęste błoto spowalniające każdy krok. Wtedy to zapadła mgła. Nie jako przelotne zjawisko, lecz jako biała ściana, która pochłonęła wszystko. Widoczność zmniejszyła się do zaledwie kilku metrów. Mężczyźni nie mogli już widzieć towarzysza idącego obok. Wizualne sygnały przestały istnieć, a krzyczane rozkazy ginęły w wilgoci powietrza. Komunikacja, filar rzymskiej dyscypliny, zaczęła się załamywać. Dziewiąty Legion, maszyna wojenna zaprojektowana do działania jako jedno ciało, zaczął się fragmentować, zanim ktokolwiek to w pełni zauważył. W tym bezkształtnym krajobrazie wróg się nie ujawniał. Nie było szeregów do ataku ani sztandarów do obalenia. Były tylko dźwięki. Trzask gałęzi, odległy gwizd, zbyt szybki ruch między drzewami. Rzymianie byli przyzwyczajeni do stawiania czoła widzialnemu przeciwnikowi. Tam przeciwnikiem było samo otoczenie. Każdy cień wydawał się zagrożeniem, a każda cisza skrywała zasadzkę. Kaledończycy rozumieli coś, czego Rzym ignorował. Nie musieli pokonywać legionu w otwartej bitwie. Wystarczyło go zdezorientować, podzielić i zasiać strach. Mgła stała się ich najlepszym sprzymierzeńcem. Atakowali w małych grupach, uderzali w najsłabsze flanki i znikali, zanim rzymska odpowiedź mogła się zorganizować. Nie szukali szybkiego zwycięstwa, szukali wyczerpania. Paranoja zaczęła ogarniać legionistów. Ludzie wyszkoleni do utrzymywania formacji zaczęli wątpić, ciągle się odwracać, ściskać pilum napiętymi dłońmi. Centurionowie wykrzykiwali rozkazy, których nikt nie mógł dokładnie widzieć ani przestrzegać. Dyscyplina, która przez pokolenia była ostateczną bronią Rzymu, w tej opresyjnej mgle stała się bezużytecznym ciężarem. Gdy legion przekroczył ostatnią znaną granicę, zostawił za sobą forty i wszelką możliwość zorganizowanego odwrotu. Byli całkowicie sami. W tym momencie rzymskie zapisy się urywają. Nie ma raportów z walk, nie ma informacji o zwycięstwie ani porażce. Po prostu dziewiąty legion hiszpański znika z rachunków imperium, jakby został wymazany z rzeczywistości. To, co wydarzyło się w tej mgle, nie było konwencjonalną bitwą. Była to pułapka rozciągnięta na kilometrach lasów i bagien. Legion nie upadł od razu. Rozpadł się powoli, na coraz mniejsze grupy, na odizolowanych mężczyzn, którzy walczyli z niewidzialnymi wrogami i własnym strachem. Rzym nie został pokonany przez brutalną siłę, został pokonany przez teren, zamieszanie i wojnę.
której nigdy nie potrafił prowadzić. Gdyby dziewiąty legion został unicestwiony w tradycyjnej bitwie, historia byłaby prosta. Byłoby miejsce, pole pokryte trupami, zniszczoną bronią i resztkami zbroi. Ale w Kaledonii nic takiego nie było. Nie ma wielkiej sceny katastrofy. Nie ma masowych grobów, nie ma stosów kości, nie ma wyraźnego śladu masowej rzezi. Dla historyków i archeologów ta pustka jest prawdziwą tajemnicą. Brak fizycznych dowodów zaprzecza idei natychmiastowego i całkowitego zniszczenia. 5000 ludzi nie znika bez śladu w jednym miejscu. Bardziej niepokojące wyjaśnienie jest jednocześnie najbardziej logiczne. Legion nie został zniszczony w jednej chwili, lecz rozpadł się na przestrzeni dni, być może tygodni. Mgła, las i bagna rozbiły jednostkę na setki małych grup, a potem na odizolowanych ludzi. W tym scenariuszu każdy żołnierz toczył własną wojnę. Niektórzy padli w szybkich zasadzkach, zaatakowani przez wojowników, którzy znali teren lepiej niż ktokolwiek inny. Inni mogli się zgubić, wyczerpani, ranni, niezdolni do zorientowania się w krajobrazie, który wydawał się zawsze taki sam. Ziemia Kaledonii nie była stała. Bagna mogły pochłonąć całe ciała, zbroje i broń, zacierając wszelkie ślady w ciągu kilku dni. To rozproszenie wyjaśnia, dlaczego nie ma jednego punktu unicestwienia. Nie było linii frontu. Nie było ostatniego sztandaru otoczonego wrogami. Dziewiąty przestał istnieć jako legion na długo przed śmiercią ostatniego z jego ludzi. Co nastąpiło później, to powolne i ciche polowanie, w którym Kaledończycy mieli wszystko po swojej stronie. Dla Rzymu tego rodzaju porażka była niemożliwa do przyjęcia. Imperium było przyzwyczajone do opowiadania o swoich porażkach jako o heroicznych czynach lub koniecznych poświęceniach. Ale tu nie było heroizmu do uratowania. Nie było chwalebnego oporu, tylko zamieszanie, strach i postępujące zniknięcie. Łatwiej było nic nie pisać, pozwolić, aby cisza zakryła to, co już ukryła mgła. Tak narodziła się historyczna pustka. Dziewiąty Legion Hiszpański nie został oficjalnie pokonany ani celebrowany. Po prostu przestał istnieć. A ta cisza, bardziej niż jakikolwiek napis czy pomnik, stała się dowodem na to, że coś głęboko traumatycznego wydarzyło się na dalekiej północy imperium. Całkowite zniknięcie 5000 wyszkolonych żołnierzy rodzi pytanie, które wciąż niepokoi historyków. Nawet chaotyczna porażka zazwyczaj pozostawia ocalałych, dezerterów lub jeńców. Idea, że wszyscy zginęli bez wyjątku, jest tak ekstremalna, że otworzyła drzwi do jeszcze bardziej niepokojących teorii, hipotez, których Rzym nigdy oficjalnie nie chciałby rozważać. Jedna z nich sugeruje, że w chaosie i dezintegracji legionu całe grupy żołnierzy mogły się poddać. Wyczerpani, odizolowani i otoczeni przez niewidzialnego wroga, niektórzy mogli rzucić broń na ziemię. Ale ta możliwość natychmiast rodzi problem. Co Kaledończycy zrobiliby z setkami, a nawet tysiącami rzymskich jeńców? Karmienie ich byłoby prawie niemożliwe. Egzekucja ich wszystkich wymagałaby czasu i zasobów.
Późniejsza cisza sugeruje, że odpowiedź nie była prosta ani szybka. Inna teoria przedstawia jeszcze bardziej niepokojący los. Ocalali nie zostaliby zamordowani, lecz wchłonięci, najpierw zmienieni w niewolników, później zintegrowani z lokalnymi plemionami. Z biegiem lat ci mężczyźni straciliby swoją rzymską tożsamość, żeniąc się z kaledońskimi kobietami, wychowując dzieci, które nie byłyby już ani Rzymianami, ani wrogami, lecz częścią terytorium, które pokonało imperium. Rzymska stal stopiłaby się z lokalną krwią, zacierając wszelkie wyraźne granice między zwycięzcą a pokonanym. Hipoteza ta napotyka jednak na kluczową przeszkodę. Archeologia nie potwierdza tej fuzji. Nie pojawiają się rzymskie hełmy dostosowane do lokalnych stylów, ani osady na północy pełne rzymskich monet z tamtego okresu. Nie ma wyraźnych śladów długotrwałej obecności dawnych legionistów żyjących wśród plemion. Trop stygnie, podobnie jak ślad samego legionu. Istnieje również prostsze i brutalniejsze wyjaśnienie. Rozproszona śmierć. Niewielka masakra, lecz setki małych. Mężczyźni zabijani daleko od siebie, ciała porzucane w lesie, błocie i zwierzętom. Z czasem krajobraz pochłonąłby wszystko, zacierając wszelkie rozpoznawalne dowody. To nie była heroiczna porażka, to było całkowite rozproszenie. Dla Rzymu każda z tych możliwości była nie do przyjęcia. Kapitulacja, asymilacja lub anihilacja bez chwały. Wszystkie były wersjami głębokiego upokorzenia. Być może dlatego imperium wybrało ciszę, ponieważ wyjaśnienie tego, co się stało, oznaczałoby przyznanie, że jego maszyna wojenna została pokonana nie tylko przez wrogów, ale przez świat, który odmawiał posłuszeństwa jego zasadom. Dla imperium zbudowanego na idei niezwyciężoności zniknięcie całego legionu było raną niemożliwą do ujawnienia. Rzym nie mógł sobie pozwolić, by świat dowiedział się, że 5000 jego najlepszych żołnierzy zostało pokonanych bez wielkiej bitwy, bez chwały i bez kontroli. Rozwiązaniem nie była natychmiastowa zemsta, lecz coś znacznie zimniejszego i bardziej wyrachowanego. Zatuszowanie problemu. Dziewiąty Legion Hiszpański zniknął z oficjalnych rejestrów. Jego ruchy przestały być wspominane, jego sztandary przestały pojawiać się na monetach i dokumentach, a jego nazwa zniknęła z imperialnej propagandy. Nie było publicznych ceremonii ani uroczystych przemówień, po prostu przestał istnieć w narracji imperium. Łatwiej było oświadczyć, że legion został zgubiony, niż przyznać, że został pokonany. Wkrótce potem cesarz Hadrian przybył do Brytanii. Wielu oczekiwało wielkiej kampanii karnej, ostatecznej ofensywy na północ, ale to nigdy się nie wydarzyło. Zamiast iść naprzód, Hadrian podjął decyzję, która ujawniła więcej strachu niż ambicji. Zarządził budowę muru. Kolosalnej struktury o długości ponad 100 kilometrów, która przecięła wyspę od wybrzeża do wybrzeża. Ten mur nie był symbolem podboju, była to granica obronna. Fortyfikacji tej wielkości nie buduje się, aby celebrować zwycięstwa, lecz aby powstrzymywać zagrożenia.
Mur Hadriana wyznaczał granice tego, co Rzym był gotów kontrolować i jednocześnie uznawał, że poza tym punktem imperium nie miało odpowiedzi. Tymczasem machina propagandowa pracowała na pełnych obrotach. Bito monety mówiące o pokoju w Brytanii, wzmocniono garnizony na południu i przeniesiono inny legion, aby zająć pustkę pozostawioną przez dziewiąty. Oficjalnie wszystko było pod kontrolą. Nieoficjalnie północ stała się niewidzialnym grobowcem. Żołnierze przeznaczeni do służby na murze wiedzieli to. Strzegli nie chwalebnej granicy, lecz miejsca, gdzie legion zniknął bez wyjaśnienia. Mur nie tylko rozdzielał terytoria, oddzielał rzymską narrację od prawdy, której imperium nigdy nie chciało zapisać, że we mgle na północy jego logika i moc znalazły ostateczną granicę. Dla Rzymu zniknięcie 5000 ludzi było tragedią militarną, ale utrata orła była czymś znacznie głębszym. Sztandar nie był zwykłym symbolem. Reprezentował duszę legionu, obecność Jowisza na polu bitwy, boską gwarancję, że Rzym walczy pod opieką bogów. Utrata go nie była tylko strategiczną porażką, była świętokradztwem. Podczas gdy imiona żołnierzy można było wymazać z rejestrów, orła nie można było zapomnieć. Jego brak ciążył nad imperium jak ciche przekleństwo. Dla legionistów służących w Brytanii myśl, że ten święty symbol znalazł się w rękach Kaledończyków, była nie do zniesienia. Nie chodziło o złoto czy prestiż, lecz o honor. Bez orła dusze ludzi z dziewiątego nie mogły zaznać spokoju. Rzym doświadczył czegoś podobnego wcześniej. W przeszłości inne utracone orły wywołały całe kampanie poświęcone wyłącznie ich odzyskaniu. Ale w Kaledonii sytuacja była inna. Wróg nie miał stolicy do oblężenia ani jednego przywódcy do pokonania. Było to wrogie, rozdrobnione terytorium, gdzie każde wzgórze mogło ukrywać zasadzkę. Odzyskanie orła oznaczało ponowne wkroczenie do tego samego świata, który pochłonął legion. Dlatego obsesja przybrała inną formę. Nie było publicznych proklamacji ani obietnic zemsty. Poszukiwania stały się ciche, niemal wstydliwe. Orzeł stał się niewygodną tajemnicą, ciągłym przypomnieniem porażki, której nie wolno było powtórzyć. Mur Hadriana, wzniesiony, by powstrzymać północ, symbolicznie zamykał także ten utracony honor po drugiej stronie granicy. Z biegiem lat mit narastał. Mówiono, że orzeł został zniszczony, a co gorsza, że został sprofanowany i stał się przedmiotem kultu plemion północy. Dla Rzymianina taka możliwość była bardziej przerażająca niż sama porażka. Oznaczało to, że bogowie Rzymu zostali wyzwani i upokorzeni w swoim własnym imieniu. W ten sposób dziewiąty legion nie tylko zniknął z mapy militarnej, ale pozostał uwięziony w świadomości imperium. Jak duch, który nie chce odejść, utracony orzeł przekształcił się w obsesję przekazywaną szeptem, otwartą ranę, która nigdy do końca się nie zamknęła. I z tej obsesji narodziła się ostateczna, desperacka decyzja, misja, której celem nie było podbój terytoriów, lecz odzyskanie symbolu, a wraz z nim części duszy Rzymu. Dziesięciolecia po zniknięciu dziewiątego Imperium nadal było potężne, ale ta rana nigdy się nie zagoiła. Utracony orzeł wciąż ważył więcej niż jakiekolwiek niedawne zwycięstwo. Rzym nie mógł sobie pozwolić na kolejny legion zniszczony na północy, ale nie mógł też zaakceptować, by jego święty symbol na zawsze pozostał poza jego kontrolą. Tak narodziła się decyzja, która nigdy nie została ogłoszona publicznie. Dyskretne, możliwe do zrzeczenia się, niemal potajemne poszukiwania. Nie wysłano by legionu, nawet kohorty, tylko odizolowanych mężczyzn, zwiadowców urodzonych w Brytanii, przyzwyczajonych do poruszania się wśród wrogich plemion bez zwracania na siebie uwagi. Ich misją nie było podbijanie, lecz obserwowanie, słuchanie, znikanie. Penetracja Kaledonii oznaczała akceptację, że mogą nigdy nie wrócić. Mimo to imperium nalegało. Orzeł musiał zostać odnaleziony, a przynajmniej potwierdzony jako zaginiony na zawsze. W centrum tej misji pojawiło się imię Marco Aquila. Nie był generałem, ani uznanym bohaterem. Był młodym centurionem naznaczonym brakiem. Jego ojciec był jednym z oficerów, którzy maszerowali z dziewiątym w mgłę i nigdy nie wrócili. Dla Marca zniknięcie legionu nie było kwestią polityczną ani symboliczną, był to osobisty dług, odziedziczone piętno. Kiedy przekroczył mur Hadriana, Marco nie uczynił tego jako tradycyjny rzymski żołnierz. Zostawił za sobą lśniącą zbroję, emblematy i dumną postawę. Ubrał się w lokalne skóry, nauczył się poruszać w ciszy i czytać teren tak, jak robili to jego wrogowie. Aby przeżyć, musiał porzucić to, co definiowało go przez całe życie. W Kaledonii bycie Rzymianinem było wyrokiem śmierci. U jego boku szedł Eska, brytyjski niewolnik, który znał ukryte ścieżki północy. To nie był sojusz oparty na zaufaniu. Eska należał do ludu, który został zmiażdżony przez Rzym, a jego rodzina ucierpiała bezpośrednio z rąk legionów. Zgodził się poprowadzić Marka nie z lojalności wobec imperium, lecz z ciemniejszych i bardziej osobistych powodów. Każdy krok, który stawiali razem, był obciążony nieufnością. Podróż była nieustannym zejściem. Daleko od rzymskich fortów krajobraz stał się bardziej wrogi. Szare góry, otwarte wrzosowiska i bagna zdolne pochłonąć całego człowieka. Pogoda nie dawała wytchnienia. Deszcz i wiatr niszczyły nie tylko ciało, ale także umysł. Marco zaczął rozumieć, z czym mierzył się dziewiąty. To nie była tylko wojna z ludźmi, to była wojna z samą ziemią. Z biegiem dni rzymska dyscyplina Marca zaczęła zanikać. Nie maszerował już wyprostowany, ani nie mówił rozkazami. Szedł skulony, słuchał wiatru, uczył się odczytywać niemal niewidoczne ślady w błocie. Nieświadomie zmieniał się w to, co Rzym nazywał barbarzyńcą. I ta transformacja była jedynym powodem, dla którego wciąż żył. Między Marco a Eska panowało ciągłe napięcie.
Rzymianin potrzebował Brytana, aby przeżyć. Brytan widział w Rzymianinie okazję do rozliczenia się z przeszłością. Spali krótko, zawsze z bronią w zasięgu ręki. Każda cisza była pytaniem bez odpowiedzi. Czy prowadził go do orła, czy do ostatecznej zasadzki? Mimo to posuwali się naprzód, bo poza strachem i nienawiścią obaj byli uwięzieni przez tę samą obsesję. Orła. Symbol, który zniszczył legion, który naznaczył imperium i który teraz ciągnął ich w serce terytorium, do którego nawet lokalne plemiona unikały wchodzenia. Tam, według plotek, rzymski sztandar nie był tylko ukryty. Był czczony. Informacje docierały szeptem, fragmentaryczne i niebezpieczne. Nie wszyscy Piktowie byli tacy sami i nie wszystkie plemiona dzieliły ten sam strach. W odległej wiosce, położonej nad ciemnymi wodami i otoczonej ciszą, Marco zobaczył pierwszy namacalny dowód na istnienie dziewiątego. Rzymska brosza zużyta przez czas wisiała na szyi dziecka. Nie było to świeże trofeum, lecz starożytna pamiątka, odziedziczona. Legion tam był. Tam umarł. Ojciec dziecka mówił ostrożnie. Powiedział, że ludzie z metalu zostali pochłonięci przez ziemię i las i że tylko jedna rzecz przetrwała. Złoty ptak. Nie było go wewnątrz, ani wśród północnych klanów. Został zabrany na zachodnie wybrzeże, na terytorium plemienia obawanego nawet przez innych. Ludzi fok. Wojowników morza, czcicieli starożytnych bogów, dla których orzeł nie był łupem, lecz dowodem mocy. Marco zrozumiał wtedy, że odzyskanie sztandaru nie będzie cichą kradzieżą. Orzeł został przekształcony w święty przedmiot, symbol zwycięstwa ich bogów nad bogami Rzymu. Profanacja równała się wypowiedzeniu osobistej wojny całemu plemieniu, mimo to poszli dalej, nie było odwrotu. Osada pojawiła się na skraju świata, budowle z kamienia i kości, zakotwiczone w zatoce smaganej przez gwałtowny ocean. Wiatr ciął skórę i zapach soli i dymu przesycał powietrze. Na szczycie, na cyplu, wznosiła się ciemna świątynia. Marco nie musiał widzieć orła, by wiedzieć, że tam jest. Samo miejsce wydawało się zbudowane, by chronić coś zakazanego. Czekali na noc. Nie było planu wojskowego, tylko skrytość i desperacja. Przeciskali się przez kanały odpływowe, czołgali się przez zmarznięte błoto i poruszali jak cienie wśród ognia i śpiewów. Świątynia nie miała bocznych drzwi ani okien. Była kamienną skrzynią, pomyślaną tak, by odizolować kult od świata zewnętrznego. Jedynym możliwym wejściem była niemal niewidzialna szczelina w skale, otwarta nad otchłanią. W środku powietrze było ciężkie, pachniało zaschniętą krwią, zastałym dymem i metalem. Posuwali się na ślepo, aż drżące światło odsłoniło ołtarz. Tam był orzeł.
Nie lśniący ani chwalebny, lecz poplamiony, pokryty czarnymi piórami i kościanymi fetyszami. Sprofanowany. Dla Marca było to gorsze niż utrata, było to ostateczne upokorzenie. Szaman świątyni odwrócił się zbyt późno, starcie było brutalne i chaotyczne, nie było słów ani rytuałów. Tylko noże, siła i gniew nagromadzony przez dziesięciolecia. Gdy ciało szamana upadło, cisza trwała zaledwie chwilę. Potem rozległy się rogi, krzyki, cała wioska się obudziła. Marco wyrwał orła z ołtarza. Ważył więcej niż się spodziewał. Nie tylko z powodu metalu, ale z powodu tego, co reprezentował. Eska pociągnął go w kierunku alternatywnego wyjścia, wąskiego tunelu, który schodził w dół klifu. Za nimi biegli ludzie foki, napędzani religijną furią, ucieczka zakończyła się na skraju morza. Nie było schronienia, tylko czarna, wzburzona woda. Eska skoczył bez wahania. Marco podążył za nim, z orłem ciągnącym go na dno. Przez chwilę symbol, który przyszedł uratować, omal go nie zabił. To Eska wrócił po niego, podtrzymał go i pchnął ku powierzchni. Dotarli do brzegu wyczerpani, złamani, ale żywi. Orzeł był z nimi. Jednak polowanie nie skończyło się. Ludzie foka panowali na morzu, a świt przyniósłby nowe pościgi. Bez zatrzymywania się wkroczyli w głąb lądu, niosąc symbol, który nie był już trofeum, lecz przeklętym brzemieniem. Powrót był trudniejszy niż ucieczka. Ciężar orła rozrywał ramię Marka. Skóra była otwarta i żywa od ciągłego ocierania zimnego metalu. Każdy krok był świadomym wysiłkiem przeciwko bólowi, głodowi i wyczerpaniu. Eska szedł ze złamanymi żebrami, oddychając z trudem, ale nie zatrzymując się. Nie byli już myśliwymi ani infiltratorami. Byli zwierzyną, która próbowała zniknąć przed świtem. Przez dni poruszali się bez wyraźnego celu, unikając ścieżek, śpiąc w wilgotnych rowach, dzieląc resztki jedzenia i ciszę. Początkowa nienawiść między Rzymianinem a Brytanem wyczerpała się. Nie było słów, tylko krótkie gesty i zmęczone spojrzenia. Orzeł spoczywał między nimi jak martwe ciało, ciągłe przypomnienie, dlaczego nie mogli się zatrzymać. Gdy poranna mgła się rozwiała, ukazała się przed nimi prosta linia, która nie należała do natury. Ociosany kamień, geometryczny porządek, sztuczna rana na krajobrazie, mur Hadriana. Rzym znów istniał, zatrzymali się w pewnej odległości, misja dobiegła końca. Eska spojrzał na mur bez emocji. Dla niego nie był to ratunek, lecz symbol klatki, która więziła jego lud przez pokolenia. Bez słowa skinął głową raz i odwrócił się. Nie na południe, nie w stronę Rzymu, lecz na północ. W kilku krokach rozpłynął się we mgle, wracając do świata, który nigdy nie przestał do niego należeć. Marco został sam. Szedł w stronę bramy fortu, niosąc orła niczym widmo pokryte błotem i zaschniętą krwią. Strażnicy zobaczyli go najpierw ze zdziwieniem, potem z niedowierzaniem.
Kiedy rozpoznali sztandar, nie było wiwatów ani uroczystości, tylko cisza. Dusza dziewiątego powróciła, ale nikt nie chciał pytać, jakim kosztem. Rzym odzyskał swój symbol, ale nie swoją dumę. Nie było parad, inskrypcji ani heroicznych opowieści. Dziewiąty Legion Hiszpański nigdy nie został odbudowany. Jego imię pogrzebano pod ciężarem tego, co się wydarzyło. Mur pozostał nie jako pomnik zwycięstwa, lecz jako stałe ostrzeżenie. Poza tą granicą mgła zwyciężyła. 5000 ludzi na zawsze zginęło, a imperium wyciągnęło lekcję, której nigdy nie zapisało w kamieniu. Nawet Rzym miał swoje granice, a niektóre miejsca nie były stworzone do podbijania, lecz do wspominania w ciszy.